Już siedemnastego listopada będzie unboxing właśnie tego oto, tego gościa. Widzicie, zostaw suba i lajka, a, ben, a może jak kupię tego cyborga, to będę rozdawał codziennie. Nie wiem, zostaw suba, lajka i komentarz. No co, i teraz reagujemy na update jak co codziennie. I ten pan poprzedni był koszmarny. Nie no, znowu ten Halloween głupi. Palić. No co to, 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 co to nowego? Co to nowego? Dobra, nie będę, będę zasłaniać. Ale on jeszcze będzie fajny. Spadł garnek, aha, ha. Nie wiem, co się tutaj odwala. Ale nagle żaba wyskoczyła. Ej, no to ten update, którego nie umiałem przejść. Potem meczu. No to nie będę już nagrywał. Tu będzie unboxing już tego. Na razie, jeśli chcecie tego słodziaka kupić. Nara!